Cześć kochani, jestem Kinga, to kolejny odcinek na moim kanale i w dzisiejszym odcinku powiem wam o tym, co dostałam na święta. I ten film nie ma na celu chwalenia się, tylko po prostu powiedzenia, podzielenia się tą, ta, tą informacją. Więc bez zbędnego przedłużenia zaczynajmy. I nie wiem, czy widzicie różnicę, ale kurczę, pierwszą rzeczą, którą dostałam pod choinkę i muszę wam o tym powiedzieć, bo ona jest teraz w użytku, to jest statyw na telefon. Statyw. To jest selfie stick i statyw w jednym. Wy teraz stoicie na takim statywie i to bardzo mi ułatwia życie, bo mogę teraz z wami robić wszystko. Mogę was do góry, na dół, obracać. Tak mogę was zniżać. To jest dla mnie tak wygodne. Ja nie wiedziałam, że dostanę tak jeszcze stojący. Myślałam, że po prostu taki selfie stick do robienia zdjęć. A tu się okazuje, że wow, naprawdę pierwszy raz tego używam, bo święta były no sześć dni temu, okej? Bo niedawno. Jeszcze nie dostałam wszystkiego, bo jeszcze u mojej babci, która akurat zachorowała i nie mogła się z nami spotkać, też były pod choinką prezenty. Ale to najwyżej opowiem wam przy okazji wam kiedyś, albo dogram jeszcze jak dostanę dzisiaj, jutro, nie wiem, zobaczymy. Bo ten film będzie u was za trzy dni mniej więcej, a nagrywam na zapas, po prostu mam dzisiaj czas. Tak, jest trzydziesty, jutro Sylwester, będzie balanga i w ogóle, a jeszcze do tego, do was, do tego statywu jest dołączony taki, takie coś i tym jak kliknę, to wyłączy się film i włączy. Ale tego nie będę robiła. Mam tutaj obok siebie termometr, bo moja siostra jest chora. Dzisiaj jedzie do lekarza, muszę ją obserwować. Yy, I tak, dobra. Przed, yy, zaczynamy, okej, zaczynamy. Yy, sorry za moją fryzurę, ale chyba nie jest aż tak źle. Yy, więc tak, yy, nie będę mówiła pierwszy, drugi, trzeci prezent, bo było sporo torebek, ale wpakowałam wszystko w jedną. I tutaj akurat pierwsza rzecz to jest, tak żeby wam pokazać, odkurzacz do biurka. Kurczę, wy nawet sobie nie wyobrażacie, jakie to jest super. Ja już tego używałam. To jest tak super. To dobrze zbiera. I szybko, wiecie, jakiś brudek jest, włączacie tutaj, jest takie coś, prawda? Tutaj jak to naciskacie, opróżniacie, wymieniacie baterię, bo to na baterię jest. A to jest tak super, ja wam to tak polecam. Ja normalnie w ostatniej chwili to wymyśliłam, ale tak, to było kupowane na Shopee, bo dostałam to od mamy. I szybko bardzo przyszło, bo to dostawa przedświąteczna jeszcze była. Jak chcecie, to proszę bardzo, tak wygląda opakowanie, tak wygląda sam odkurzacz. Tutaj na dole ma takie szczoteczki, można powiedzieć. I do tego jeszcze była taka szczoteczka chyba do czyszczenia. Czy coś ten teges. Naprawdę jest bardzo fajny, bardzo też poręczny, nawet do walizki możecie schować, nie wiem, na jakiś wyjazd czy coś. Tego też można używać do ubrań, tak jak tu widać, żeby sobie zebrać brudy z ubrań. A nie, to jest, a nie, bo to jest do torebki, ja myślałam, że to są spodnie. Tak, to jest bardzo poręczne i można tego używać wszędzie. I wszystko wam praktycznie e, wciągnie, tylko włosy, tak jest strasznie nieprzyjemny dźwięk. Dlatego włosy to jak już, to ja zawsze od razu do e, kosza, żeby nie było właśnie takich dźwięków różnych. E, jeszcze jest choinka tutaj, ponieważ jeszcze czuję świąteczny klimat. Jeszcze, jeszcze nie jest styczeń. W styczniu już będziemy to zdejmować. Yy, tak, następnym prezentem i to było takie dla mnie dziwne trochę, bo chciałam to, ale nie za bardzo w takiej postaci, ale jest okej. Okay. Puzzle trzy D w kształcie buta z LOL Surprise. LOL Surprise to jest moje dzieciństwo. E, takie no młodsze, bo oczywiście jestem jeszcze dzieckiem, ale wiecie, takie młodsze dzieciństwo. I naprawdę w pierwszej chwili miałam takie, o Boże, co to jest w ogóle? Skąd to się tu wzięło? Zobaczyłam LOL Surprise, napis i ja takie, o matko najświętsza. Ale bardzo fajne to jest organizer do biurka. Ja to mam złożone, więc wyjmę, bo jeszcze tego nie, w ogóle nie zdążyłam jeszcze poukładać tych prezentów. Jakby wszystko ładnie pięknie, tylko właśnie nie zdążyłam. Już czekajcie, tylko schowam. Żeby nie było, że mam bałagan w pokoju. On wygląda tak. To jest dosłownie but. To jest but, to, tu jest podeszwa. Tu właśnie na te różne ołówki, długopisy, takie rzeczy. Więc i się trzyma. Przeżył bardzo dużo, bardzo dużo jazdy samochodem i wywalenia się torby z tym. Więc naprawdę bardzo, nawet powiem wam, że podoba mi się. Jest też taki właśnie taki nie za duży, nie za mały, taki bucik. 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 Dalej dostałam, kurczę, tylko nie wiem w jakiej kolejności wam to pokazać, więc tak nie wiedziałam w jakiej kolejności wam to pokazać, ale to chyba obojętne, bo nie, no nieważne. Dostałam kuferek na biżuterię. On już jest zapełniony i również dostałam biżuterię. Dostałam naszyjniki. Jeden mam na sobie, taki piękny złoty. To był zestaw naszyjników. Ech, sześć naszyjników bodajże, albo nie wiem. I tu... O! Ups, tu mam je wszystkie, bo to jest taki piękny, oprócz tego brązowego. Ten brązowy to nie jest od tego i tu jest też taki jeden, który nie jest od tego. Ale tak, szkatułka w środku wygląda tak. Jest naprawdę prześliczna. Już tutaj sobie uporządkowałam takie rzeczy, które będę najprawdopodobniej nosić. Są tutaj świąteczne rzeczy, więc naprawdę bardzo fajna, przyda się. Tak, pierwszy naszyjnik jest taki zwykły złoty.
Jak zwykle nie chce mi ostrości złapać. Taki bardzo delikatny, bardzo taki naturalny, może tak. Najgorsze jest zakładanie, w sensie, <laughs> dobra, nieważne. E, dalej, naszyjnik taki, kurczę, też bardzo delikatny. Wszystkie są w ogóle złote. Też on jest taki piękny, bo no, ja w ogóle lubię takie delikatne. Ja nie lubię takich jakichś pstrokatych bardzo. Takie delikatne to ja lubię właśnie. Taki jeszcze. Taki podobny do tego, co mam dzisiaj na sobie, ale taki też bardziej delikatny, taki z mniejszymi kółeczkami. Mówię ciągle taki, bo nie potrafię opisywać rzeczy. Ech, to jest moja wada. Ale myślę, że mnie zrozumiecie. Zrozu... Tak, zrozumiecie. Powiem wam, że ta przerwa to taka trochę długa, ale też wiem, że zaraz się skończy. Ja od razu też po tej przerwie mam kartkówki. Ja chyba właśnie popsułam naszyjnik. Ups. Dobra, może tata mi naprawi. Ale on był, był, bo już nie jest. Taki też bar, taki w kółeczka, delikatniutki. Mm, a tu się urwało. Tu się urwało. Kurczę, nie widzicie. Tu się urwało i teraz tu jest w ogóle zapięcie, a tu jest końcówka. Więc no, nie za ciekawie. Yy, dobra, muszę to wyjąć na razie, bo no cóż z tym zrobię. Yy, I tak, jeszcze jednym z tego był taki naszyjnik, taki w diamenciki, tylko tego... Czemu mi ostrości nie łapie? Nie wiem, ale on jest taki w diamenciki, tak się świeci bardzo ładnie. Też mi się bardzo, bardzo, bardzo podoba. I to naszyjniki z tego. Żadnej innej biżuterii nie dostałam. Ale mam w ogóle tutaj bardzo dużo w tym kucherku, biżu, kucherku, puche, kuferku biżuterii świątecznej, bo ją najczęściej teraz używałam. I tak jakoś nie miałam na nią miejsca. Znalazłam. Super. I tak dalej. Dalej, dalej. Co tu dalej? Dalej to może kubek, po którym muszę również iść, bo czemu nie? Kubeczek. Taki piękny kubeczek. W środku jeszcze z tym kubeczkiem w tej folii takiej były właśnie cukierki. Zaraz sobie przetestujemy cukierka, bo jeszcze nie, ich nie jadłam. Więc test cukierka. Mam nadzieję, że ten test będzie szybki. Mmm, mm.
Myślałam, że będzie gorszy. Jest super. Dojem go później, żeby nie było. Ale sam kubek w sobie jest piękny. Ja też bardzo lubię kubki, lubię zbierać kubki, więc idealnie trafiony prezent. W tej torbie reszta to jest wszystko słodycze. Zjedzone, niezjedzone. Czekoladka. Takie Bob Snake, Snail. Takie owocowe żelki. Było Kinder Bueno. Tu jest opakowanie po tych naszyjnikach. Jakiś lizak owocowy. Taki słodki pierniczek z czekolady. I jeszcze miałam trzy mini opakowania po żelkach. Kwaśne, nie były kwaśne, kola, takie tropikalne i żabki jabłkowe. Też już ich nie ma, bo zjadłam, od razu te papierki wyrzucam. E, dobra, i teraz już mogę naprawdę lecieć do następnego. E, pięć sekund. E, bardzo fajna gra, już graliśmy w nią. E, naprawdę ciekawa, można <laughs> się ubawić przy niej. E, trochę zażenowania, trochę mniej zażenowania. E, no, młodsi mogą mieć z tym problem. Takie typu właśnie mój brat na przykład, osiem lat. No jeszcze nie radził sobie za bardzo z tymi pytaniami, no ale umówmy się, mogło, mogło być to dla niego trudne, mimo że to jest osiem plus. E, ale naprawdę mi się bardzo podobała, mimo że nie znam odpowiedzi na e, parę pytań, ale nie wnikajmy. E, do tego statywu, do tego selfie stick e, w pakiecie była dołączona ramka do zdjęć. Taka piękna, przestrzenna i pasuje mi mniej więcej do pokoju kolorem. Ja nie mam takiego koloru pokoju, bo on jest trochę za ciemny, ale to nic, bo jakby to mi nie przeszkadza, są ramki, będą zdjęcia, pewnie zdjęcia z przyjaciółmi, więc naprawdę nie przeszkadza mi to. I to chyba był ostatni, ostatni, nie, jeszcze nie. Kurczę, nie mogę tego włożyć. Ja tutaj sobie od razu wszystko odstawiam na bok, bo nie chcę mieć potem bajzlu. Jeszcze tutaj w tej szafce schowałam już sobie. Dostałam jeszcze perfumy i świeczkę. Tutaj jest świeczka, ona jest taka cudowna. Pachnie jabłkami z cynamonem, przysięgam. Jest biała, ale... Mm, a ja świeczki kocham. Mam dużo <laughs> świeczek. Yy, więc... Ale chyba problemu nie ma, coś mi tu spadło. I dostałam takie perfumy. Yy, też bardzo ładnie pachną. One w środku wyglądają nieziemsko.
Normalnie zapach. A. Ja nie potrafię opisać tego zapachu. On jest tak świetny. Normalnie nie da się go opisać, trzeba po prostu poczuć ten zapach, ok? Bo wow, serio, wow. I to już była ostatnia rzecz. E, te perfumy. Na pewno, na pewno ostatnia rzecz. E, tak w sumie idealnie się wyrobiłam w czasie. Ja podczas świąt zachorowałam. Jestem, <laughs> mam jeszcze nos trochę zapchany, ale jest już o wiele, wiele lepiej niż było. E, święta były fajne. Bardzo fajnie było się spotkać z rodziną. Mam nadzieję, że Wam też święta minęły bardzo dobrze. E, że jakby spełniły się Wasze marzenia co do prezentów i dobrze Wam się rozmawiało z rodziną. Fajnie, że w ogóle są święta, bo to daje taki klimacik. Mimo że w tym roku ja na przykład tak za bardzo go nie czułam, ale naprawdę i tak było bardzo, bardzo wspaniale. Ja życzę udanego Sylwestra i do zobaczenia pewnie za tydzień. Więc buźka, naprawdę ode mnie jeszcze raz wszystkiego dobrego i przygotujcie sobie jakby swoje postanowienia na nowy rok. Ja to zrobię i do zobaczonka, buźka, cześć!